Gość Radia Płońsk.
Już niejednokrotnie gościł w studiu Radia Płońsk i jeszcze niejednokrotnie gościć będzie Kuba Rachobiński, organizator Social Zone dzisiaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szybkie przypomnienie, czym jest Social Zone.
Social Zone jest eventem, na którym będziecie mogli spotkać swoich ulubionych twórców internetowych, posłuchać ich wykładów na tematy takie jak prowadzenie swojego konta na Instagramie, jakich aplikacji używać do obróbki zdjęć, czy prowadzenie i zakładanie swojego konta na YouTubie, czyli jak stworzyć kanał, który przyciągnie miliony obserwujących. Dodatkowo na wydarzeniu będą takie zajęcia jak taneczne i wokalne z naszymi TikTokerami. Oni pokażą wam, jak tworzyć filmiki na tej popularnej teraz platformie TikTok, tak żeby oglądały was miliony osób. Dodatkowo jeszcze na Social Zone będziemy mieli spotkanie z twórcami Night Adrenaline, którzy przyjadą swoimi sportowymi samochodami i będziecie mieli okazję zobaczyć, jak te samochody wyglądają i w środku, i na zewnątrz, i jak brzmią.
Spotykamy się nie bez powodu, bowiem ruszyła już sprzedaż pierwszej puli biletów, do czego uprawniają nas poszczególne wejściówki.
Jeżeli chodzi o bilety, to mamy tak naprawdę parę rodzajów. Jeżeli chodzi o bilety jednodniowe, to mamy podzielone je na sobotę i na niedzielę. No i tak jak sama nazwa wskazuje, bilety na sobotę upoważniają nas do wejścia na Social Zone w sobotę przez cały dzień, czyli wchodzimy raz, odbieramy naszą opaskę i tak naprawdę chodzimy cały dzień, możemy wychodzić, wchodzić. W niedzielę wygląda to tak samo. Mamy także bilet dwudniowy, czyli po prostu możecie wejść na całe wydarzenie kiedy chcecie, czy to w sobotę, czy w niedzielę i korzystać tak naprawdę prawie ze wszystkich atrakcji, bo mamy bilet VIP-owski, który upoważnia także do wejścia na wydarzenie, ale dodatkową jego opcją jest wejście bez kolejki na samo wydarzenie i możliwość wejścia na backstage do wszystkich gwiazd, czyli tak naprawdę nie musicie stać w kolejce po autografy czy po zdjęcia, tylko siedzicie ze wszystkimi twórcami w jednym pokoju. No i dodatkowo oczywiście macie catering podczas całej imprezy, więc myślę, że ten bilet będzie najciekawszy, no i na ten moment też się najlepiej sprzedaje ta opcja.
Kto pojawi się na wydarzeniu?
Jeżeli chodzi o twórców, to na ten moment zaprezentowaliśmy ponad 20 twórców. Będą to jedni z największych tiktokerów w Polsce, czyli Sebastian Kowalczyk, Krystian Ziętkowski, Ula Woźniak, Czarek Official, Ciapur. To są twórcy, którzy są zrzeszeni w firmie artystyczni.pl i są na ten moment jednymi z największych tiktokerów w Polsce. Dodatkowo mamy youtuberów, między innymi Joczoka, który swego czasu miał okazję zagrać w reklamie T-Mobile. Jest to jeden z większych twórców, ma ponad 500 000 obserwujących na swoim kanale na YouTubie. Dodatkowo mamy prowadzącego całego wydarzenia, czyli Arka Pawłowskiego, który teraz prowadzi popularne Fame MMA, czyli bitwy youtuberów w klatce, więc Arek także pojawi się u nas na wydarzeniu. Dodatkowo mamy Kubę Posta, który na swoim koncie ma ponad 700 tysięcy obserwujących i myślę, że w większej ilości youtuberów nie będę wymieniał, żeby was nie zanudzić. Wejdźcie na naszą stronę www-esocialzone.pl i tam będziecie mogli sprawdzić wszystkich twórców, którzy się u nas pojawią.
Social Zone to nie tylko spotkanie z twórcami internetowymi, także, co o tym już mówiłeś, ta część wykładowa dla dzieci, młodzieży i dorosłych, a właśnie dla dorosłych. Czego dotyczyć będą te wykłady, te spotkania?
Tak, jeżeli chodzi o wykład dla dorosłych, to będzie wykład poświęcony temu, jak można swoje dzieci chronić w internecie. Tak jak mówiłem już na wcześniejszej rozmowie, nie jesteśmy w stanie chronić swoich dzieci w 100%, ale nasi prelegenci, prelegent w zasadzie, którego ogłosimy już niebawem, będzie mówił o tym, jakich narzędzi możemy używać i jakich ustawień, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, Instagramie możemy używać, żeby chronić chociaż w jakimś stopniu swoje pociechy, żeby nie oglądali tego, co nie powinni.
Ostatnie, ale najtrudniejsze pytanie. Dlaczego warto przyjść na Social Zone?
Myślę, że Social Zone jest ciekawym wydarzeniem zarówno dla młodych, jak i dla rodziców. Jeszcze takiego wydarzenia w naszym regionie nie było. Mamy nadzieję, że nasze wydarzenie wpisze się już na stałe w kalendarz imprez. A jeżeli chodzi, dlaczego warto, wydaje mi się, że jest to fajna okazja spotkać wszystkich swoich ulubionych twórców w jednym miejscu. Dodatkowo zorganizowaliśmy tą strefę motoryzacyjną, więc dla fanów motoryzacji też coś się znajdzie. I jeszcze dodatkową rzeczą, która będzie ogłoszona u nas niebawem, więc mówimy to pierwszy raz, będzie turniej klas e-sportowych na Social Zone. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wyglądają profesjonalne rozgrywki, czy też wziąć udział w małych turniejach 1 na 1, czy to w Counter-Strike'a, czy w Fortnite'a, czy w FIFA, o jakieś fajne nagrody. Dodatkowo jeszcze nasi prelegenci, a w zasadzie jeden prelegent z firmy eSportology, czyli zajmującej się nauczaniem w klasach e-sportowych, powie o tym, jak wyglądają takie klasy, z czym to się w ogóle je i gdzie można znaleźć taką klasę w naszym regionie.
Social Zone 7 i 8 marca. Ze szczegółami promocji dla naszych słuchaczy zapoznać się można na facebookowym profilu Radia Płońsk. Dzisiaj o Social Zone mówił jego organizator Kuba Rachobiński. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.